Ale trzymam
Hihihihihihihi.
U.
tą broń, tak, taki podchwyt, jakby się chciał podra- po jajach podrapać.
No, miłość tam, dobra.
Ej, przecież mi już ma lepszą...
Czekaj, muszę się odsunąć od tych, od tych skurwesynów, co nas gonią. Wsiadaj, panie serw. Co, nie ma? Ja, jebane gnoje.
Ja mam miejsce.
Dobra, patrz, mam taktykę zawsze. Jedziemy na sam koniec, bierzemy ich od tylca.
Na A jedziemy.
Oj tak.
Ale nie wiem, czy od razu to będzie dobrym pomysłem na A, ale dobra.
Wiesz co, raz tak zrobiłem, to było nawet dobre, tylko wiesz, no ludzie muszą się zgrać.
Nie, to będzie bardzo złe. Nie, to jest dobre w połowie rundy. To jest, my, z, my,
Zobaczymy, no, zobaczymy. Oni się tam na pewno teraz umacniają.
my z Sebą taktykę Wack and Fuck to my mamy wyrobioną idealną.
Śmierć wrogom ojczyzny. Niemieckiej ojczyzny. Już.
A!
Jedziemy. Jezu, dostaliśmy. Pierdalamy.
Ła!
Kolega.
Whack and fuck. Uważaj, strzelają do was.
Wysiadamy, kurwa.
Nie, ten karabinek jednak nie jest fajny. Myślę nad tym, zobaczmy teraz. Okay.
I, i, i.
M P.
Jest. Odłożyłem bombę, podłożyłem bombę.
Level dostałem i, E, i.
Ale jak się z tego...
O, szalom z powrotem.
To jest Auf Wiedersehen. Guten Nacht.
Nie przyśniałem tu granat, tylko mam smoki.
Guten Tag. Tak, guten Tag. Guten Tag. Chuj wie. No, leżymy, ja sobie leżę z jakąś babą. Jezu! Jak to jebło, jak w trzydziestym dziewiątym. Nie podoba mi się to, że tak aktywnie strzelają. Jest tu szczur
Tam ich macie.
A.
niszczyciel pojazdów, S T G czterdzieści cztery ma.
Słyszycie, niszczyciel imprezy do nas przyszedł, widzę. Zabił jednego z moich.
Mm.
Na, na B.
Wygnoje! Co za gnoje, gnidy zasrane. I tak warto było.
Niszczyciele, niszczyciele zabawy.
No właśnie. Ale i tak warto było. O, jakiś talib był w ogóle z naszej drużynie, może nam pomoże. Siemanko. Widzę, że już mamy tutaj we dwójkę problem. Aha, aha.
Ambush!
Jezu! Ilu ich tam biegnie, kurwa! Zabiłem jednego.
Ła.
Jezu! Zabiłem jednego chociaż.
To było mocne.
Ale to było, to było mocne, ale ich tam z pięciu biegło, nie mieliśmy szans.
Respcie się na mnie, respcie się na mnie szybko.
Mamy trzy punkty.
Dobra, że już czekaj, zdycham sobie.
O Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus. To jest piechur?
Ale mam... Szybko, nie ma, jeszcze pięć, daj mi pięć sekund i nie bądź w walce.
Jestem.
pięć sekund. Już jestem.
Tokio Drift.
Teraz im pokażemy.
Zawrotka.
Jezu. Teraz im pokażemy, kurwa.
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 Jezu.
No to było mocne.
Uber.
Jak zawsze na czas.
Ja będę na działku.
Podkładaj bombę.
Przybliżyć się, Seba?
Nie, czemu?
Pytam się.
O, to też medy, me, medyk. O Jezu.
Tam jest kutas.
Jest smoku.
Wolałbym Amerykanin, wolałbym Brytyjczyka.
Wycofajcie się.
Pierdalam. Ale zniszczyliśmy ich przynajmniej, więc ich opu- opóźniamy ich cały czas.
Osłaniam mnie Miłosz, osłaniam Miłosz.
A, dobra, no. A nie, kurwa, to jest jakiś talib jebany, on mnie zmylił.
A smoka mu rzucili.
Ja rzuciłem. Dobra, mamy.
Słyszę wóz, jak będzie wjechał.
Ja też.
Aha, bo on tu z pancerbusie tam strzela. Albo Boysa.
Kurwa, nie zauważyłem go. To jest medyk polowy, jakiś M trzy Grisgan, Grasy, kurwa, nie wiem.
Nie żyje. <laughs>
O, to dobrze. O, dziękuję bardzo.
Okej, miłego.
Uła!
Ja lecę.
Porwałem. Ona leci.
Le
Dobrze, dobranoc,
Ostrzał
No.
<laughs> ona leci.
artyleryjski.
Tylko gdzie leci? To dobranoc.
No, dobranoc, hej.
Dobra, cześć.
Zabiłem gościa, jechał. Chciał cię przyjechać kolega. Kto to był? Pana Otta. Już go zabiłem, spokojnie.
Otta. Mogę się tu wczołgać pod to?
Pana Otta.
O Boże, idę se pod to. Siema.
Siema, elo czapka, cześć. Spierdalam. Ja też tu chcę, ja też tu chcę. Ej, mogą się nie skapnąć, że tu jest.
A, u, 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 u.
Więc uważaj. Kurwa.
A mam giry powyginane, kurwa, pod tymi, pod tym pociągiem.
Położę tu jedną minę.
<laughs> Położę tu jedną minę. To jest dobry pomysł.
Jezu.
Uważaj! Uważaj, kolega! Dałem minę, dałem dymnego, możesz spierdalać.
Nie wiem, buduję. Nie widzę się.
Masz, kurwa, granat.
Granaty rzucają.
Ja rzuciłem też granata. <gasps> Kolega.
Przez ściankę mnie przestrzelił, jak... Jak przez ściankę.
Jakiegoś, kurwa, przez ściankę. Zaraz ci pomogę, kolega.
Uważaj, nie, nie, oni tu są. Nie, nie idź tu.
Miłość, nie idź tam, bo ja chcę mieć jeszcze kogokolwiek ze sobą.
Nie rób tego. Don't do it.
Chodź, za, chodź tutaj, tu, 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 tu. U. Dobra, to idziemy tam.
Tu kurwa chcą zrobić...
Ty frutti. Brzmi jak te gumy do rzucia.
Łap, kurwa,
O Jezu, ale dostałem z pancerbiusie.
nie wychodzę po ciebie, nie mam zamiaru wyrwać pizdy.
Get up.
A! Zabiliśmy się nawzajem z tym chłopem. Mm.
Pomoże nam to trochę.
Dzięki. Jesteśmy bandą wkurwionych medyków.
<laughs> Dobra, przetrwałem to wszystko. Schowałem się. Bardzo dobrze. Gnój jebany. Tu, dobra, tu są już inne znowu klawisze.
O, słyszę pojazd.
Nie, ja słyszę pojazd też.
Jadą! Wow, oberwałem! Uniwersalny transporter!
Nie podoba mi się to. Nie
O,
I się wycofał ten transporter.
podoba.
to ciężki granat. To ciężki granat.
Ścianki przebijają nam.
Ja buduję wieżę, znaczy ulepszam.
Kładę miny.
<laughs> Na razie mamy przewagę.
Transporter.
Ja na razie ulepszam wieżę. Nie będę robił nic innego, jak nie skończę i ulepszać.
Ja już tu wyłączyłem tego transportera.
Trochę.
Tę całą załogę mu wybiłem.
To jest kolejny!
Słyszę z prawej mojej nadjeżdża. Jezu, się tu wjebał. Zaraz kończę ulepszać. Dajcie mi chwilę.
Idą tu, idą tu.
Dobra, jest, skończyłem. Są tam, panie Qxervit?
Eee, nie ma ich tu.
Bo nie wiem, czy ci mogę iść pomóc.
To są tam dalej.
Jest jeden na górce. Nie ma go.
Go back. Na, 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 na. Ja chcę amunicję. Ja chcę amunicję, chcę amunicję. Uwzięliśmy się na to, a im go nie oddamy. No to tak właśnie, przede wszystkim.
Ej, położę się tutaj, kurde, patrz, tu.
Gdzie ty jesteś? Ej, nie głupie.
Jechał na to wsparcie. Jest na górze, na górze, dwóch, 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 dwóch.
Wyżej.
Dobra.
Rzuciłem ten granata, rzuciłem ten granata.
Muszę biec po amunicję.
Ła, tu jest K E siedem, uważaj. Chłop z wsparciem. A, uważaj, bo oni tu będą szli. Idą tu, idą tu.
Dobra, czekaj, może zdążę, może... Nie widzieli nas!
A, jestem, jestem.
Ja pierdolę. On nas nie widział, on się wyjebał po prostu.
Tam jest jeszcze medyk za górką. Czołga się, czołga się, u góry jest.
O! A!
I wszystko przejęliśmy, zobacz to.
Niewiele zostało mu, kurwa, może, nie wiem, dwadzieścia.
O, wóz, transporter, idealnie. Transporter nasz tam jest.
O, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Jezu! Dostałem bombę przed ryj.
No.
Dobra, daję ostrzał na A. Uwaga.
Kurwa, nie widzi. Ej, moja postać kurwa wzięła dymnego zamiast wziąć karabin i nie zabiłem gościa.
Ostrzał na A daję, daję.
To dobrze, jakbyście zdążyli, bo tu na razie nikogo nie ma, uciekli stąd, spierdolili. O, Talib mi pomógł, dobra. A ja bym zabił ze dwie osoby i jedną prawie zabił.
Dobra, rozbrajajcie to, rozbrajajcie to. Talib mi pomaga, a wy rozbrajecie.
Granat przeciwpancerny. Rozbrojenie.
O, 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 plecy mamy, plecy mamy.
Są tu. I wszystko na trzy, zobacz to.
Ała! Dostałem też typ dwa, ma gościu medyk polowy. Idzie go-, gościu, który miał K S siedem.
Zobacz, jaką mamy przewagę, Miłosz.
Mamy gigantyczną przewagę. Idzie gościu z K S siedem. Oni w ogóle nie rosną.
No bo... O, ale panowie, jest transporter. Zaklepuję kierowcę.
Dobrze, panie.
Mam, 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 mam.
To się odradzam. Nie, nie chcę tu być. Ja wiem, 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 wiem.
Jestem na tyle, jeszcze gorzej.
To prawda. Dobra, mamy osłonki, damy radę.
Boże święty, zobacz, jaką mamy przewagę, Boże.
Oni tylko A próbują odbić, nie?
No, no to jest punkt na
A co innego mają, jak my tam jesteśmy ścianą, oni nie przejdą nigdzie.
No właśnie, oni nie mogą iść na resztę punktów, bo mają A zajęte. Chociaż są w stanie, no ale to... To musieliby coś jak my.
Ale to będzie średnio.
A wiecie, oni myśleli, że na łatwo pójdą na parę punktów na środku, a zamiast tego my poszliśmy im na A O.
O nie.
No ty wy gnoje brytyjskie szmaty.
A wy chuje.
Proszę nie wybrać ich. O, I'm out. Taktyka walk and fuck nie przewiduje tak ciężkiego ostrzału po pojeździe.
<laughs> To prawda. Ja kogoś tu będę chyba podnosił, jeśli nie umrze sobie. Nie, nie umieraj. Masz nie umierać, kurwa.
Nie, czemu moja postać się nie mogła położyć?
Ej, ale też czasem jest na przykład, że coś klikam nie tak miałem z tym karabinem, a chciałem...
Nie, podchodźcie do mnie, podchodź do mnie, podchodź do mnie.
O, o, nie, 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 nie. Kurwa, im się kliknęło.
Dobra, nie, ja muszę zostać na medyku, bo jednak słom mi oddaje.
Jezu! No i po co ją podniosłem? Kuźwa, go-, gościu się chowa tam pod tym, za tym palącym się gównem. O, kolega. Dziękuję.
Dobra, dajemy, dajemy. Open fire. Tam jest za kamieniem. No nie, tylko nie flara lokalizacyjna. Nie ma flary lokalizacyjnej.
Kurwa, widział mnie chuj jebany.
Dostęp... Aha, bo tu wyszedł nam na plecy ten.
O, Ronin mnie jakiś podnosi, miło.
Ła. Dobra, mam, ale mamy to, mamy to.
No, kurwa. Aha, stamtąd mnie strzelał.
Mamy to, mamy to, mamy to, chłopaki, mamy to.
Robimy im ambush.
Dobra, dzięki Ronin znowu. Jestem ci bardzo wdzięczny, ja jednak spierdalam stąd. To nie jest dla mnie dobre miejsce. Tutaj daję apteczkę. Kurwa się wjebałem go się na S K siedem. O, nasz gościu go zadźgał nożem. A nie, on ma F G czterdzieści dwa.
Mina. Ciebie lecimy.
Dzięki.
Budujemy.
Gdzie ten chuj jest?
O Jezu, po prawo.
Wstawaj. Kurde.
Dobrze, Miłosz.
Proszę, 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 proszę. Dalej, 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 dalej. I pomóż mu. Ja pomagam jeszcze naszemu. Nie, zabije mnie pewnie. No, zabił mnie. Zauważyłem go, już zacząłem leczyć, było za późno. A szkoda. Jeszcze ten Brytol był chamski dla mnie i powiedział mi, nie żyjesz. Bardzo mi przykro. O, Ronin znowu. Ej Boże, jaki ten Ronin jest genialny w naszej drużynie. No, wiesz, po prostu jeden podnosi <laughs> drugiego. Ja potrzebuję dodymnych, bo ja nie mam dodymnych w ogóle. A tu jeszcze kolega leży, ja chcę mu pomóc, ale już biegnę do niego, medyk, więc mu nie pomagam. O, mają pięć punktów teraz jednak Brytyjczycy.
Wow. No to faktycznie.
O, ulepszyliśmy sobie deltę.
Pancerbusie tutaj strzela, widzę.
Ja, ja z Miłoszem leżymy i budujemy.
<laughs> To jest, wiesz, napierdalają, mamy...
Kręcę śrubę, kręcę śrubę.
Jedzie jakiś wóz?
To jest takie, wiesz...
Daj mi ostrzał, tu gdzie mnie zabili. Gdzie masz mnie tego, to...
Jezu, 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 czekaj, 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 jeszcze spróbuję.
Macie ostrzał, odejdą, odejdą, odchodzą, odeszli.
A, widzę, że jest na wprost Panzerbysia.
Daj mi ostrzał.
Ale Miłosz umrzesz i tak prawdopodobnie jak wyjdziesz, bo tam jest chuj w Panzerbysie.
Bądź ocalały.
Żebyś wiedział.
Pierdalamy poza ogrodzenie, już. Dobra. Kto tu jeszcze leży? Tam leży, ale ta przyszły to zaraz, on też zaraz umrze zresztą. Tam jest. Dostał ode mnie.
Kręcę śrubę, osłaniajcie.
Jedzie wóz, jedzie wóz. Musimy się trzymać.
Budowanie, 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 budowanie. Budowanie, budowanie, budowanie. Na, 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 na. Kurwa, wy gnoje jebane, kurwa, pierdolone brytyjskie.
I z bazuką jest z tyłu, z tyłu tam. Za punktem jest.
Talib! Kurwa, lecz się.
Dobrze nam idzie, dobrze nam idzie.
Zbudowałem trójkę.
Dobra, jednego zabiłem. I drugiego gdzieś powinienem zaraz zabić. O, tu jest gnój.
Ambush, ambush.
Zabiłem cztery osoby, dobra. Cztery śmierci, cztery zabójstwa. Dla mnie to jest bardzo dobry wynik.
Mam tu wóz, musimy go pozbyć chyba. Boże święty.
No. Będziemy,
Dobra, miałem teraz jeszcze
Ale
na, będziemy the best teamem.
asystę.
statystyki.
Będziemy, musimy być the best teamem. Musimy być the best teamem. Nie uwierzę, jak nie będziemy.
Chyba nie będziemy, ale nie wiem, zobaczy się.
Musimy być.
Już tyle zabójstw i pomocy, wiecie, jeszcze punktów.
Boże!
Jesteśmy.
<laughs>
Jesteśmy.
Jezu!
<laughs>
Kurwa, jak zawsze jestem tam, kurwa.